Jeszcze tylko chwileczkę. Juha! Ogłaszam, że od dzisiaj zaczynam jabłkowe żniwa! Jakie wspaniałe owoce! Dojrzałe i soczyste! Doskonałe do zbierania! Ugh. Co się dzieje do jasnej stodoły? To znowu one!
Mój mały kucyk, mój mały kucyk. Mój mały kucyk. Z nim co dnia przyjaźni czuję smak. Mój mały kucyk. Kiedy ujrzę go, to pędzę jak wiatr.
Czułe serce,
Magii czar naszej przyjaźni.
wielki dar mamy razem.
Przygód moc. W krainie marzeń razem dzień i noc. Mój mały kucyk. Blask magii niech otuli dziś nas.
My Little Pony. Przyjaźń to magia.
Uwaga! Ogłaszam alarm dla farmy Sweet Apple! Potrzebuję wszystkich kopyt i pazurów na pokładzie!
Spokojnie, Applejack.
Spokojnie? Jak mogę być spokojna, kiedy mam taki problem? Owocowe nietoperze zaatakowały farmę Sweet Apple!
Myślałam, że te nietoperze zazwyczaj żerują w zachodnim stadzie.
Owocowe nietoperze tak, ale to nie są takie zwykłe owocowe nietoperze.
Nietoperze.
To są wampi nietoperze! Prędzej zakwitnę, niż pozwolę im zatopić kły w moim konkursowym jabłku. O, rewelka! To jest nasz eksponat na konkurs produktów rolniczych na targach w Appleluzie. Wiecie, ile ciężkiej pracy trzeba włożyć, żeby wyhodować takie okazałe jabłko?
Applejack, jak już ty coś robisz, to rzeczywiście z rozmachem.
Te wampi nietoperze zostawiłyby z niego tylko ogryzek.
O, jestem pewna, że jeśli damy im do zrozumienia, że to jabłko jest dla ciebie bardzo ważne, zostawią je w spokoju.
Ta, pewnie. Proszę, gadaj z nimi.
A, przepraszam, panie wampinietoperzu, bo mamy takie pytanie, czy ewentualnie moglibyście oszczędzić to duże jabłko i go nie jeść?
No i co powiedział?
A, tak.
Ale to mogło też znaczyć nie.
Ach.
To jest pierwszy owocowy wampi nietoperz, jakiego spotkałam i... No wiesz, to może chwilę potrwać, zanim nauczę się rozumieć ich język.
Aha. A w międzyczasie ten szkodnik i jego wampirza banda dobiorą się do mojego bezcennego jabłka, a przy okazji do wszystkich innych jabłek w sadzie. Te wampi nietoperze to są po prostu istne potwory.
Potwory? O, nie uważasz, że jesteś zbyt surowa?
Nie, ani trochę.
Te wstrętne nietoperze są złe, sad pustoszą nam noc i dzień. Na chwilę odlecą, może dwie, potem huzia na jabłonkę i po jabłkach jest. Myślisz, że to je rusza? Pal sześć sumienie, bo zamęt siać tylko chcą i zniszczenie.
Hej, stój, nie tak szybko. Jakiś powód musi być. Mają prawo do obrony. Nie można ich tak leżyć. Rodzice toną co dzień we łzach, gdy dzieci są głodne, a pożywienia brak.
Och, nie rób tu scen, nie wzruszysz nas, nietoperz jedno w głowie ma. Nasz sad to nie nietoperzy bar. Czy rusza je w ogóle, że cudzy w nich żrą? Nie, a skąd? I jedno teraz wiem, te nietoperze są po prostu złe.
Przepraszam, nie masz racji, bo rodzinę swą wyżywić chcą. Sieją pestki z twoich drzew.
Jak wejdziesz w drogę takiemu, lepiej jej. Są złe i brzydkie, patrz ile strat zrujnowały do cna mój piękny sad.
To dzięki nim sad rósł na potęgę.
To dzięki nim idę teraz przez mękę.
Dziś nie stać nas na żaden błąd, szkodniki trzeba wygnać stąd.
Popieram, już najwyższy czas, nie będą w konia robić nas.
Tak, to fakt, wampirom mówię nie. Przegięły i zapłacą za to. Precz i sio, sio i precz, jak tu wrócą, będzie źle. Precz i sio, sio i precz, jak tu wrócą, będzie źle. Precz i sio, sio i precz, jak tu wrócą, będzie źle. Tak, tak, to fakt, wampirom mówię nie. Przegięły czas wykopać saduje.
Przepraszam, Fluttershy, ale moim zdaniem Applejack ma jednak lepsze argumenty. Te owocowe wampi nietoperze są okropne i niepotrzebne.
Przepędźmy je stąd jak najszybciej, zanim zniszczą resztę mojego sadu.
Precz wampiry! Precz wampiry! A, przepraszam, ale e, gdybyśmy tak zamiast je przepędzać, no, pozwoliły im korzystać z części sadu?
Czyś ty oszalała, miłośniczko szkodników?
One tu osiadły, bo szukają pożywienia, ale jeśli wydzielimy dla nich rezerwat, będą mogły mieć własne jabłka do jedzenia. Po jakimś czasie to może się nawet okazać korzystne dla sadu. Owocowe nietoperze nie zjadają gniazd nasiennych. Z nasion, które wypluwają, wyrosną kiedyś wspaniałe owocujące jabłonie.
Słuchaj, Fluttershy, to brzmi bardzo słodko i cacy, ale w czasie, kiedy my będziemy budować dla nich ten twój rezerwat przyrody, one będą spokojnie niszczyć moje jabłonki. Nie wyobrażasz sobie nawet, jakie skutki miała ich ostatnia inwazja. Babcia Smith opowiadała mi o tym takie straszne historie, że na samą myśl sierść się jeży na grzbiecie. Babcia mówiła, że owego roku ogromna część sadu została zniszczona. Przez całą zimę kucyki dostawały po jednym jabłku dziennie.
A co z sokiem jabłkowym? Powiedz, że mieli chociaż sok.
Ani jednej kropli.
Zero soku? Zero soku? Musimy przepędzić te potwory i weźmy się za to natychmiast!
Gdyby babcia Smith nie była w tej chwili z Apple Bloom i Big Maciem na konkursie rolniczym w Apple Luzie, powiedziałaby, że to jest jedyne rozwiązanie.
Bardzo mi przykro, Fluttershy, ale myślę, że Applejack ma rację. Chciałabym, żeby był jakiś inny sposób, aby je przekonać, żeby nie jadły naszych jabłek. A może jednak jest? Mam jedną dobrą i jedną złą wiadomość. Dobra to ta, że znalazłam zaklęcie, które sprawi, że nietoperze nie będą już miały ochoty na sok jabłkowy. Ale żeby rzucić na nie to zaklęcie, muszę skupić ich pełną, niepodzielną uwagę.
O nie!
Fluttershy, musisz posłać swoje spojrzenie nietoperzom.
Ojejciu, naprawdę nie wiem.
Jaki masz problem? Używałaś spojrzenia niezliczoną ilość razy.
Tak, ale to nie jest coś, co przychodzi mi z łatwością. Obiecałam sobie, że będę go używać wyłącznie w skrajnych okolicznościach.
Te okoliczności są bardzo skrajne jak dla mnie.
Dla mnie też. Pomyślcie o soczku. Proszę, zaklinam na naszą przyjaźń, pomyślcie o soczku!
Bardzo mi przykro, ale nie podoba mi się pomysł, żeby odbierać to, co naprawdę czyni z owocowych wampi nietoperzy, owocowe wampi nietoperze. To bardzo nie w porządku.
Jeżeli tego nie zrobimy, to nie zostanie ani trochę jabłek dla kucyków mieszkających w Ponyville. Czy to ci się wydaje w porządku?
To jaką decyzję podjęłaś, Fluttershy? Poślesz swoje spojrzenie nietoperzom, czy nie?
A, a, no dobrze, zrobię to.
To świetnie! Wiedziałam, że nie przejdziesz na stronę tych wstrętnych stworów. O!
One nie są wstrętne.
Stawiam pierwszą kolejkę soku.
Wolnego, koleżanko! Najpierw trzeba zrobić porządek z wampirami. Nie traćmy czasu!
Mam cię!
Dobra robota, kucyki. Myślę, że mamy je wszystkie. Teraz twoja kolej. Poślij im swoje spojrzenie.
A, a jesteście pewne, że to konieczne? No dobrze. Tak strasznie, strasznie, strasznie nie chcę wam tego robić. Mam nadzieję, że mi wybaczycie.
Dobrze, teraz ty wkraczasz, Twilight.
W porządku. Możesz już przestać, Fluttershy!
Udało się?
Jest jeden sposób, żeby się przekonać.
<laughs> Tak, wow!
Mój sad uratowany! Jeeha!
Będziemy pić sok jabłkowy przez caluśką zimę!
Bardzo ci dziękuję za pomoc. To by się nie udało bez ciebie.
O, nie ma o czym mówić, Applejack. To dla mnie pestka, serio.
Pozostaje nam tylko posprzątać ogryzki, żebym jutro mogła zacząć zbierać jabłka. Początek jabłkowych żniw, dzień drugi. Jeeha! Pora zebrać te słodkie, soczyste jabłka.
Zaklęcie nic nie dało.
Na robaczywe śliwki widzę, że nie! Uważam, że trzeba podjąć bardziej radykalne kroki.
Popieram cię, Applejack. Chodźcie, nie traćmy czasu. Musimy znaleźć te wampi nietoperze.
Chwila, moment. A może to nie wampi nietoperze wyssały sok z moich jabłek?
Ale skoro te paskudy już nie niszczą twoich owoców...
To kto? Fluttershy, ty jesteś ekspertem od zwierząt. Czy znasz jakieś inne stworzenia, które mogłyby to zrobić?
Bardzo mi przykro, ale nie.
W takim razie musimy zbadać tę sprawę. Spróbujmy złapać złodzieja na gorącym uczynku.
A zatem co konkretnie proponujesz?
Nocny patrol.
Godzina duchów.
Może przełożymy to na inny dzień? Nie wiem, jak tam wy, dziewczyny, ale ja jestem strasznie głodna.
O, Fluttershy, nie musisz się bać. Nie zapominaj, skarbie, że jesteśmy tu wszystkie razem.
Zgadza się. Żaden kucyk nie wyjdzie z tego sadu, dopóki nie rozwiążemy zagadki. Umowa?
Umowa! Czy każda z was ma swój sygnał świetlny? Ale pamiętaj, Pinkie Pie, używamy tego wtedy, gdy zobaczymy coś podejrzanego.
Tak, rozumiem! Coś podejrzanego!
Co ty robisz? Dobra, teraz musimy się rozdzielić. Każdy patroluje swoją część sadu. Ktokolwiek czy cokolwiek niszczy moje jabłka, musi być gdzieś w pobliżu.
Jestem pełna najgorszych przeczuć. Naprawdę czuję, że zdarzy się coś okropnego. To jabłko wygląda tak soczyście i słodko.
Co to było? Co podejrzany! <laughs> Pora dać świetlny sygnał!
Kto tu jest? O, no cóż, z pewnością nie ma się co przejmować tą ciemną postacią przelatującą mi nad głową. A może się przejmować? Poszukam Rainbow Dash i powiem jej o tym.
Kto to jest? Odpowiedz mi, albo pożałujesz. Dobra, sam tego chciałeś. A masz! A, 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 ty, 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 ty. Ty, strachu na wróble? O.
Applejack, co się dzieje?
Podejrzane! Fluttershy! Fluttershy!
To nie jest Fluttershy, to Flutter Wampir!
Musimy ją ściągnąć na ziemię!
Fluttershy, skarbie! Proszę zejdź na dół i przestań się bawić w wampi nietoperza.
Fluttershy, to ja, Rainbow Dash. Przestań się wreszcie zgrywać i dołącz do nas. O! O! Może dajmy jej spokój, niech zejdzie, kiedy zechce.
Flutter wampir atakuje! Ratuj się kto może! Pinkie Pie, uspokój się! Widzisz, ona wróciła na swoją gałąź.
Bierze nas na przeczekanie! Czeka na właściwy moment, żeby nas zjeść!
Pinkie Pie, nietoperze nie gryzą kucyków. Nawet wampi nietoperze.
Ale może wampiry kucyki jedzą inne kucyki? Ja tam nie będę ryzykować!
Jak do tego doszło? Tego za skarby nie potrafię zrozumieć.
Myślę, że tak naprawdę to nasza wina.
Nasza wina?
Dlaczego tak uważasz?
Patrzcie, to jestem ja. To nietoperze, a to Fluttershy posyłająca spojrzenie. Zaklęcie powinno zadziałać bezpośrednio na nietoperze, ale z jakiegoś powodu nastąpiło odbicie zaklęcia. Cechy wampi nietoperzy, włącznie z zamiłowaniem do jabłkowego soku, w niewytłumaczalny sposób przeszły na Fluttershy. Chodźcie, odwrócimy zaklęcie i wszystko naprawimy.
No to na co jeszcze czekamy? Ratujmy Fluttershy, zanim ten potwór nas pożre! Pochylić się!
Nietoperze, goń!
Gdzie też ona mogła się podziać?
Och, Fluttershy, gdzie ty jesteś?
Uważajcie!
Jeżeli tak dalej pociągnie, to zmarnuje twoje jabłka z kretesem.
To jest najmniejsze zmartwienie. Najważniejsza rzecz to ją odzyskać.
Ale najpierw musimy ją złapać, żebym mogła odwrócić zaklęcie.
Patrzcie, jest!
Wymknęła się!
Och, tak to się nie uda. Myślę, że jedyny sposób, żeby ją złapać, to zwabić Fluttershy jak najbliżej nas.
Ale nawet jeśli uda nam się ją zwabić, to jak mamy ją zmusić, żeby się nie ruszała, abyś ty zdążyła odwrócić zaklęcie?
O, gdyby tu była Fluttershy, rzuciłaby swoje spojrzenie na Flutter Wampira.
To jest to! No dobra, odczarujemy przyjaciółkę. Wszyscy na miejsca!
No to koniec z najpiękniejszym jabłkiem nagrodzonym na wystawie w Epelusie, ha?
Ech.
Ona tu leci! O, gdzie ja jestem?
Całe szczęście, że do nas wróciłaś.
Zaraz, ale co się ze mną działo?
Zamieniłaś się w kucykowego wampira!
I chciałam jeść kucyki!
Oczywiście, że nie!
Więc nie byłam wampirem?
Tak!
Tak byłam? Czy tak nie byłam?
Tak byłaś!
Ale nie chciałam jeść kucyków.
Tak!
Chciałam?
Nie!
Już nic nie rozumiem.
Ja też. A byłam tu.
Fluttershy, przepraszam, że od razu nie wzięłam pod uwagę twojej sugestii.
I nie zapominaj, że teraz będziesz mieć nasiona, z których wyrosną jeszcze większe i lepsze jabłonie.
Czy to znaczy to, co ja myślę, że znaczy?
Tak! Więcej soku jabłkowego!
Dobra, napisałem o zaklęciu, o tym, jak Fluttershy zamieniła się w wampira, no i o rezerwacie.
Napisz też o tym, jak doszłam do wniosku, że mój opór przed rezerwatem był trochę krótkowzroczny.
I że nie powinno się ulegać presji innych kucyków i robić czegoś, co się uważa za niewłaściwe. Czasem nawet bliskim przyjaciołom musisz powiedzieć nie.
To może uczcijmy naszą świeżo wzmocnioną przyjaźń dojrzałym, słodkim, soczystym jabłkiem.
Cofnąć się! Zamierzam wyssać z niego sok!